Idzie. Lutuj.
Coveruj. Kurwa.
Cicho, cicho, cicho! Chowaj się, chowaj się! Biegnie od lewej.
Kurwa, do, do safe zone mam chodzić?
Od lewej wchodzi. Dostał trochę. Do, dojedź go, dojedź go, on jest do prawej schowany, nie ma jak uciec. Do, do prawej.
Gdzie?
Kurwa, dwóch. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leży. Nie ma mama.
Mam bombika strój. Zabiłeś go?
Tak.
Wszyscy leżą?
Tak.
Odsuń się, odsuń się.
Kurwa.